Proszę Państwa, otóż wyjaśniam i będzie wszystko już teraz jasne. 9 na scenie to finaliści konkursu Wójt Roku 2010. Żaden z nich natomiast nie został wójtem roku 2010.
Bo ta dziesiąta osoba, której brakuje, teraz już wszystko pamiętam.
Bo... Tak, brawo!
To jest wójt roku.
Czesław Marian Zalewski, gmina Sterdyń, województwo mazowieckie. Jak się czuje wójt roku 2010?
Doskonale źle.
Jak to?
Czuję się bardzo dobrze, jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem. Jestem bardzo zadowolony z tej nominacji, z nominacji, tak?
To już teraz z nagrody.
Z tego, że jestem laureatem. Tylko plebiscyty mają to do siebie, że wygrywają niekoniecznie najlepsi. Ja się tu nie kryguję, ale zdaję sobie sprawę, jaki mój poziom jest, a praca nasza jest tak nieporównywalna, że trudno porównywać naszą pracę, dlatego że jest bardzo złożona z tych wartości trwałych i wartości bieżących. Ja chcę podziękować, panie ministrze, do pana ministra kłaniam się, panie profesorze z Kancelarii Prezydenta. Pozdrawiam i gratuluję kolegom nominowanym, gratuluję kolegom laureatom z poprzednich edycji, no i wszystkich innych państwa serdecznie pozdrawiam według godności osobistych, zawodowych i funkcyjnych, jakie tutaj reprezentujecie państwo. No właśnie, jestem otoczony dzisiaj rodziną, kompletnie, najbliższą rodziną, żona, córki, syn, synowa, wnuczka nawet jest. Serdecznie was pozdrawiam i jednocześnie bardzo wam dziękuję. To moje osiągnięcie nie jest, to jest osiągnięcie nas wszystkich, to jest osiągnięcie sposobu organizacji i prowadzenia samorządu. To jest osiągnięcie moich pracowników, moich samorządowców, moich mieszkańców. Bardzo się z nich cieszę. Oni się cieszą dzisiaj ze mną. Myślę, że dotrze do nich informacja zaraz, bo tam SMS-y widzę już chodzą. Zatem podejrzewam, że też się będą bardzo cieszyli, z nominacji się bardzo cieszyli, gratulowali mi. To nas umacnia w tym, że dobrze ze sobą pracujemy, że dobrze robimy naszą wójtowską, naszą samorządową robotę. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, drodzy laureaci, wszystkim Wam gratuluję. Dziękuję za to, że chcieliście wziąć udział w tym konkursie. To jubileuszowy konkurs. Ja szczerze mówiąc znam większość dotychczasowych laureatów. Miałem okazję także z nimi współpracować jako wójt, a tego młodzieńca Mariana Zalewskiego wprowadzałem w samorząd, więc życzę mu dalszych, dalszych wielu sukcesów. Moi drodzy, samorząd, gmina to takie miejsce, gdzie każdy metr wodociągu, kanalizacji, drogi widać. Każdy metr, każda szkoła, każde przedszkole, świetlica służą konkretnym ludziom. Tam nie ma miejsca na fajerwerki, tam nie ma miejsca na zaczepki, tam jest właśnie miejsce na wykazanie się jako autentyczny gospodarz. I ta dziesiątka dzisiaj tutaj stojąca na sali to są rzeczywiście gospodarze naszych wspaniałych ojczyzn. I jeśli słyszymy dzisiaj głosy malkontentstwa, marazmu, straszenia przyszłością, to myślę, że dobrze byłoby, żeby przynajmniej te 10 gmin, tych 10 wójtów dotychczasowych laureatów, powołało takie stowarzyszenie do terapii tych wszystkich malkontentów, którzy nie wierzą w Polskę, nie wierzą w nasze społeczeństwo, nie wierzą w nasz rozwój. Więc myślę, że razem wspólnie takie stowarzyszenie i takie działania podejmiemy. Życzę Wam dalszych sukcesów.
Dziękujemy, panie ministrze.